Ciężkie czasy dla agentów. Część ósma. Stalin bardzo dobrze rozumiał korzyści, jakie daje niespodziewany atak z zaskoczenia na ofiarę nieprzygotowaną do obrony. Dlatego swoje przygotowania do podbojów ukrywał. Posłużył się marksizmem-leninizmem, który był oficjalną ideologią Moskowii przed wprowadzeniem w niej komunizmu wojennego, a po wprowadzeniu stracił rację bytu. Stalin postanowił nie ogłaszać dezaktualizacji marksizmu-leninizmu. Przeciwnie, dopuścił się mistyfikacji. Używał go jako omaskowanie komunizmu wojennego. Dzięki temu mógł oczyścić państwo z ideowych bolszewików, którzy w nowej sytuacji stali się nie tylko zbędni, ale wręcz szkodliwi. Nielicznych z nich wymordował w tak zwanej Wielkiej Czystce. Większość została zdymisjonowana bądź przesunięta. Najpierw sama Moskowia, a potem kraje demokracji ludowej były tajnym obozem wojskowym, z którego miało wyjść potężne uderzenie. Dzięki omaskowaniu przy użyciu marksizmu-leninizmu z zewnątrz, od środka, z każdej strony, ten obóz wojskowy nie wyglądał jak obóz wojskowy, tylko jak dom obłąkanych. Moskowia sobie i swoim zdobyczom terytorialnym, na których zaprowadziła swoje porządki, wyrobiła żółte papiery. Opinia wariata bardzo demotywuje do dociekania prawdziwych celów, natomiast skłania do wydawania sądów powierzchownych. A w każdym obozie wojskowym, jak to w obozie wojskowym, nawet w tajnym, przemieszczanie się żołnierzy w celach innych niż na rozkaz podlega rozległym ograniczeniom. Nawet jeżeli ci żołnierze sami nie wiedzą, że są żołnierzami i wydaje im się, że wciąż są cywilami. Wydanie paszportu stało się wydaniem przepustki na wyjście z obozu. Ruch transgraniczny bardzo się zmniejszył. Zmniejszył się tak bardzo, że znacznie zaburzyłoby go już tylko nawet samo przerzucenie agentury. Należało wytworzyć jakiś pretekst do zwiększenia ruchu transgranicznego, aby nie wzbudzał podejrzeń, a samą przerzucaną agenturę opakować w jakiś ruch ludności. Na taki pretekst bardzo dobrze nadaje się ucieczka Żydów przed prześladowaniami z powodu antysemityzmu. Tylko skąd antysemityzm u wyznawców marksizmu-leninizmu, internacjonałów zwalczających rasizm z ogromnym poświęceniem? Sprawa się komplikowała, intryga musiała być wielopiętrowa. Żydzi musieliby zrobić coś bardzo dużego, dotknąć same żywotne interesy, aby zaskarbić sobie nienawiść krajów demokracji ludowej. I Żydzi coś takiego zrobili. Państwo Izraela wygrało wojnę sześciodniową, trwającą od piątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do dziesiątego czerwca tego samego roku.
Przed wojną sześciodniową Moskowia trzymała stronę państw arabskich przeciwko państwu Izraela. Państwo Izraela pobiło pupili Moskowii. Moskowiciński blok wojskowy potraktował zniszczenie wojsk arabskich jako cios wymierzony w potencjał wojskowy Układu Warszawskiego, ponieważ arabskie armie były wyposażone w moskowiciński sprzęt wojskowy oraz przeszły szkolenie w państwach bloku Moskowii. Pretekst do antysemityzmu był już wyprodukowany. Aby państwo Izraela pupili Moskowii podbić mogło, Moskowia Arabów mu podłożyła. Dla wygrania wojny sześciodniowej decydujące było zdobycie przez państwo Izraela przewagi w powietrzu. Oprócz tego czołgi państw arabskich paliły się jak pochodnie. Armie państw arabskich zostały uzbrojone i przeszkolone przez Moskowię. Dostały między innymi naziemne środki obrony przeciwlotniczej, w tym także radary, broń pancerną i tak dalej. Radar umożliwia wykrycie, obserwację, wyznaczenie położenia samolotu nieprzyjaciela. Dostarcza informacje, które pozwalają na zniszczenie samolotu rakietą ziemia-powietrze. Jest to możliwe, ponieważ radar wysyła do samolotu promienie radarowe i rejestruje ich echo odbite od samolotu. Ale radar jest bronią obosieczną. Emitując promienie radarowe ujawnia swoje położenie i naraża się na zniszczenie. Są rakiety przeznaczone do niszczenia radarów, kierujące się na źródło promieni radarowych. Państwo Izraela takie rakiety miało. W wojnie sześciodniowej je użyło i stacje radarowe obrony przeciwlotniczej państw arabskich zniszczyło. Dlaczego zatem Moskowia produkowała radary tak podatne na zniszczenie, użycia tak krótkotrwałego? Bo wypracowała bezpieczny sposób używania radarów. Radar emituje promienie radarowe w wiązce dobrze skolimowanej. Po trafieniu wiązką radarową w samolot nieprzyjaciela jego pilot natychmiast odpala rakietę antyradarową. Jeżeli wiązkę radarową utrzymuje się na samolocie, jak to robili żołnierze państw arabskich, rakieta antyradarowa leci w niej, trafia w radar i go niszczy. Dlatego wiązki radarowej na samolocie nieprzyjaciela nie należy utrzymywać zbyt długo. Po wykryciu samolotu należy na przemian radar skierowywać w innych kierunkach, schodzić wiązką radarową z samolotu i z powrotem nią na niego wracać. W ten sposób można namierzyć samolot, a przy każdym zejściu wiązki radarowej odpalona rakieta antyradarowa traci sygnał i przestaje być naprowadzona na radar. Żołnierze państw arabskich tego nie robili i utrzymywali wiązkę radarową na samolocie izraelskim aż do utraty radaru.
Czołg swoje paliwo przewozi w zbiorniku głównym chronionym pancerzem i w zbiornikach rezerwowych umieszczonych na pancerzu niechronionych. Dlatego czołg maszeruje na zbiornikach rezerwowych, a walczy na zbiorniku głównym. Przed wejściem do boju czołg zrzuca z pancerza zbiorniki rezerwowe i przełącza zasilanie silnika na zbiornik główny. Czołgiści państw arabskich robili odwrotnie. Maszerowali na zbiorniku głównym, a kiedy ze zbiornika głównego wyczerpali już całe paliwo, przełączali na zbiorniki rezerwowe i wchodzili do boju. Wystarczał jeden strzał z broni strzeleckiej, aby czołg natychmiast stanął w płomieniach. Te informacje bynajmniej nie są tajne. Podał je Politruk na wykładzie w studium wojskowym U W. Politruk nie ograniczył się tylko do podania samych faktów, ale też je skomentował. W krótkich żołnierskich słowach powiedział, co myśli o predyspozycjach Arabów do posługiwania się zaawansowaną techniką i dlaczego jej dla nich szkoda. Ale Politruk nie miał racji. Jest niemożliwe, aby żołnierze państw arabskich zostali przeszkoleni prawidłowo, a w warunkach bojowych postępowali odwrotnie. Dlaczego mieliby tak robić? Z przekory? Ze sklerozy? Niemożliwe jest też, aby szkoleniowcy Moskowii te punkty pominęli. Jedynym wyjaśnieniem jest, że Moskwa celowo żołnierzy państw arabskich przeszkoliła błędnie, aby państwa arabskie wojnę z państwem Izraela przegrały. Funkcjonuje jeszcze inna nazwa – wojna butów. Szlaki ucieczki żołnierzy państw arabskich były znaczone porzuconymi butami. Te buty też zostały dostarczone przez Moskowię i kraje demokracji ludowej. Wyprodukowane zostały przez Chełmek. Część produkcji była dostępna w Polsce. Nosiłem te buty. W nich zimą zszedłem z trzech koron. Z tym, że zszedłem należy rozumieć symbolicznie. Podeszwy były powierzchnią mającą najrzadszy kontakt z podłożem. Rozumiem żołnierzy arabskich zrzucających te buty. Bez nich uciekali szybciej. Moskowia parła do tej wojny. Bez Moskowii ta wojna by nie wybuchła. Wojska państwa Izraela od wojsk państw arabskich oddzielały wojska O N Z. Moskowia zażądała wycofania wojsk O N Z. trzynastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku przewodniczący Prezydium Rady Najwyższej S S S R Nikołaj Podgorny przekazał egipskiemu wiceprezydentowi Anwarowi Sadatowi fałszywą informację o koncentracji dwunastu izraelskich brygad przy granicy z Syrią. Wprowadzeni w błąd Egipcjanie byli przekonani, że Izrael przygotowuje się do inwazji. Dlatego ich reakcja była natychmiastowa i zdecydowana. czternastego maja prezydent Nasser zarządził mobilizację armii i rozpoczęto przerzucanie wojsk na półwysep Synaj.
Na rzecz spreparowania erupcji antysemityzmu w krajach demokracji ludowej przemawia jeszcze stosunek Żydokomuny do Jaruzelskiego. Tytułuje go człowiekiem honoru. Erupcja antysemityzmu w krajach demokracji ludowej, pogorszenie traktowania osób pochodzenia żydowskiego, wreszcie migracja z krajów demokracji ludowej powszechnie kojarzona jest z rokiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Tymczasem już rok wcześniej, w roku sześćdziesiątym siódmym, Jaruzelski rozpoczął przeprowadzanie w Ludowym Wojsku Polskim czystki. W zamiarze też miała wyglądać na przeprowadzoną z motywów antysemickich. Jaruzelski dymisjonował ze stanowisk oficerów pod pretekstem ich żydowskiego pochodzenia, żydowskiego pochodzenia ich żon, sympatii prożydowskich i tak dalej. Wystarczyło, że na oficera ktoś doniósł, że w stołówce znad kotleta bąknął jakąś uwagę dla państwa Izraela życzliwą, aby Jaruzelski tego oficera ze stanowiska wywalił. Dlaczego Jaruzelski to robił? Wojsko może znajdować się w jednym z dwóch stanów. W czasie wojny wojsko walczy, w czasie pokoju wojsko przygotowuje się do wojny. W obu tych stanach oddziały i pododdziały są dowodzone przez oficerów, ale te sytuacje są bardzo różne, dlatego wymagają różnych dowódców. W wojsku na czas pokoju i na czas wojny potrzeba ludzi o różnych cechach osobowościowych. Dowodzenie na wojnie wymaga szybkiego podejmowania decyzji przy niepełnych danych. W takich warunkach większy wpływ na decyzje uzyskują cechy charakteru i nawyki nabyte. Długa praktyka dowódcy czasu pokoju może prowadzić do podejmowania złych decyzji w warunkach wojny. Na przykład w czasie pokoju i w czasie wojny różne są hierarchie wartości. Na przykład dla kwatermistrza saperka jest więcej warta od palika tarczy strzeleckiej. Co więcej, na wojnie hierarchia wartości nie jest stała, a zmieniać się może nawet bardzo szybko. Na przykład zapałka, którą dywersant podpala ląd do materiału wybuchowego podłożonego pod sztab nieprzyjaciela czy ośrodek dekryptażu, może być warta więcej od dwóch lotniskowców. Analogicznie przewartościowywane jest życie ludzkie. Sztuka wojenna nieprzypadkowo nazywa się sztuką. Aby móc zwyciężać przeciwnika, trzeba być artystą. Z negatywnymi aspektami posiadania talentu włącznie. Nie wiadomo, czy geniusz i szaleństwo są od siebie odgraniczone. Nie wiemy, co dokonaliby dowódcy Ludowego Wojska Polskiego podczas trzeciej wojny światowej, czy wypełniliby rozkazy i podbili północne Niemcy, Danię i Holandię. Ale wiemy, co robili w czasie pokoju.
Pod ich rozkazami Ludowe Wojsko Polskie degenerowało się w tempie galopującym. Szerzyły się patologie, pijaństwo, korupcja. Żołnierze byli wykorzystywani jak niewolni robotnicy do wykonywania prac prywatnych. Wojsko dziwaczało, dostarczając obfity materiał do anegdot i dowcipów. Wszyscy słyszeliśmy o rozkazach malowania trawy na zielono i zrywania liści z drzew. Jaruzelski, kiedy był dowódcą dwunastej Dywizji Zmechanizowanej w Szczecinie, postawił na tak zwany humanizm socjalistyczny, między innymi dbał, by w oknach świetlic dla żołnierzy były zasłonki i firanki, a na ścianach obrazy, organizował konkursy czytelnicze związane z ziemią szczecińską i tak dalej. Ich szczytowym osiągnięciem był stan wojenny. Niektórzy z nich zostali komisarzami, kierowali państwowymi zakładami. Jednym z ich obowiązków była walka z korupcją. Wytrzymali pół roku, potem brali w łapę, jak wszyscy. Dobili gospodarkę, która i tak już leżała. Spowodowali kłopoty, z którymi borykamy się do dzisiaj. Powszechnie błędnie przyjmuje się, że to są cechy wojska jako takiego, ale to jest skutkiem dowodzenia wojskiem w czasie pokoju przez dowódców czasu wojny. Wartość bojowa Ludowego Wojska Polskiego znacznie spadła. Wiadomo, że ludzie potrafiący dowodzić na wojnie w czasie pokoju, przygotowywać wojska do niej nie potrafią. Aby wojsko mogło skutecznie podbić państwa Europy Zachodniej, do tego zadania musieli je przygotować inni ludzie niż wodzowie wojenni.